Jurek uczy, Jurek uczy, Jurek radzi, Jurek nigdy cię nie zdradzi. Jurek wszystkie kąty zna. Chodzi Dorotkę oglądać co dzień. Pielęgnowana i podlewana, z literaturą zawsze związana. Wyrosła rzepka, jędrna i krzepka. Skrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie rzepkę dziadek nieboże. Ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcię. Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się. Przybiegła babcia Ewa, książki rzuciła, za poły dziadka Jurka chwyciła. I biedny dziadek z babcią niebogą ciągnął i ciągnął, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Przyleciał Leszek, Kluczek jedyny. Przyleciał Leszek, kluczek jedyny, który świetnie wszystkim pomaga. Aż uczy się historii, zaczął pomocą koni. Leszek pomyślał, babci się złapał, poci się, stęka, aż się zasapał. Leszek za babcię, Ewa za dziadka, Jurek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, a wyciągnąć nie mogą. Zawołał wnuczek, Jolcię, szczeniaczka.
Wziął się szczeniaczka, który na gospodarstwo chciał dać drapaczka. Biegnie więc psina nasza kochana, w literaturze rozmiłowana. Nie ma takiej książki, której by nie znała, bo te wszystkie książki dawno pokochała. Przybiegła Wiola i ciągnie wnuczka, Wiola za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną, ciągną i wyciągnąć nie mogą. Na kurkę czyhał kotek w ukryciu. Zaszczekała psinka. Pokaż nam kiciu, pomóż nam kiciu. Kicia Luiza zbliżyła się wdzięcznie, wydała z siebie słodkie miauknięcie. Ona zawsze jest szczęśliwa i uśmiechnięta. Na chwilę porzuciła klocki, zabawki i przedszkole i w Wiolę wbiła pazurki kolorowe. Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną, ciągną, a wyciągnąć nie mogą. Więc woła Kicia kurę z podwórka. Wnet przyleciała usłużna kurka. I kurka skacze, i kurka gdacze, a z kimże, a kimże ta kurka? A metką zwana, wszystkie w gospodarstwie rzuca, wszystkich w gospodarstwie rzuca na kolana. Kurka za kiciem, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną, ciągną, wyciągnąć nie mogą. Szła sobie gąska ścieżyną wąską, krzyknęła kurka. Chodź no ty, gąsko. Dorota ruszyła żwawo. Wesoło chęci pomocy jest w niej sporo, a gdy czasem coś nie wychodzi, pociesza słodko, nie martw się, nic nie szkodzi.
Gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Leciał wysoko bocian dwugogo. Mój tu boćku do nas na pomoc. Bocian Basia sprawdziła, co w trawie piszczy. Pomyślała, chwilę tutaj zabawię. Sprawdzę, czy zdolni są kreatywni, czy zmotywowani i silni. Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za wnuczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo i ciągną, i ciągną, ale wyciągnąć nie mogą. Ale skakała drogą, możemy dalej, skakała drogą zielona żabka. Złapała boćka, żabka do gratka. Pięknie Małgosi w zielonym było. Weterynarzom tak się zdarzyło, że niby żabka, a jednak królowa, po angielsku mówić gotowa. Żabka za boćka, boczek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, a na przyczepkę kawka za żabkę. Kawka, bo na tę rzepkę też miała chapkę. Kawka, gdzie ta chapka? A kawka za żabkę, bo też miała czapkę.
Dorota ruszyła, wszystkich chwyciła i swoją mocą ich pobudziła. Z nią lekcje na co dzień są bardzo wesołe, bo rozśpiewane i kolorowe. Tak się zawzięli, tak się nadęli, że nagle rzepkę a wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kicię, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boćka, bociek na żabkę, żabka na kawkę i na ostatku kawka na trawkę.